Czołem gagatki, witam Was na kanale BolzImaginatorium. Jak zapowiadałem Wam już wcześniej, będziemy dzisiaj pokazywać Wam, jak zrobić pyszne pączki. Ten przepis na pączki jest wykonywany w naszej rodzinie od kilku lat. W związku z tym zdążyliśmy go bardzo dobrze poznać, wymierzyć wszystkie składniki oraz sprawi to, że trzymając się naszego przepisu zawsze Wam wyjdą przepyszne pączki z obwódką. Także dzisiaj mamy odcinek stricte kuchenny, za chwilę widzimy się w kuchni. Na razie! I witam Was w naszej kuchni. Będziemy potrzebowali paru składników. Naprawdę ciasto na pączki jest bardzo proste, ponieważ potrzebujemy tylko mąki, której będzie 600 gram. Będziemy potrzebowali masła, 70 gram topionego, cukru 50 gram, 7-8 żółtek w zależności od tego, jakie duże mamy jajka. Jeżeli to są L-ki, to 7, jeżeli M-ki, to 8. Dodatkowo będziemy potrzebowali 230 gramów mleka ciepłego. Ja tutaj mam już przygotowane, zagrzane wcześniej. I będziemy potrzebowali do tych pączków jeszcze dwie łyżki spirytusu, ale to w przyszłości. Teraz zacznijmy robić bazę. Na bazę będzie się składało mleko, w którym rozpuścimy nasze drożdże. Więc mąkę sobie odłożę. Tutaj mam mleko. Biorę sobie świeże drożdże. Można użyć suszonych. Ja zdecydowanie jestem fanem drożdży świeżych, więc użyję właśnie ich. Odpakowywuję sobie. To jest kostka 100-gramowa, więc będę musiał rozpuścić pół i daję lekko rozkruszone do mleka. Mleko powinno być ciepłe, nie powinno być gorące. Jeżeli będzie gorące, drożdże mogą zostać zabite. I w tym przepisie nie daję od razu drożdży do mleka słodzonego, daję je do mleka zwykłego, bez cukru, ponieważ za chwilę po rozpuszczeniu będziemy miksować żółtka z cukrem i nasze drożdże wlejemy bezzwłocznie do właśnie tych żółtek. Tam będzie cukier i one będą dodatkowo nam fajnie buzowały. Dlatego odkładam drożdże i teraz pomieszam mleko, tak żeby te drożdże się jeszcze troszeczkę rozdrobniły. Pamiętajcie, że one się będą rozpuszczać, więc jeżeli zaraz je położymy na bok, one będą z każdą minutą to coraz bardziej płynne i płynne, więc nie martwcie się, że nie są rozpuszczone w 100% i że się tworzą takie wyczuwalne grudki pod łyżką. Przede mną znajduje się miska, w której mam żółtka. Żółtka wcześniej oddzielone od białek, białka zostały odseparowane do osobnego naczynia i pozostawione w lodówce. Teraz muszę dodać do żółtek cukru i dobrze zmiksować, gdzieś około 2 minut.
I popatrzcie, jak pięknie nam się ubiły żółtka. Są takie kremowe i z dużą ilością cukru. Więc teraz sprawdźmy, czy nasze drożdże się rozpuściły. Jeżeli nie, to pomóżmy im intensywnym mieszaniem. Tutaj mam już nasze drożdże rozpuszczone w mleku. One się bardzo ładnie rozpuściły. Widzę, że nic nie zostało mi na łyżce i czuję, że nic nie zostało na ściankach. I teraz wlejemy sobie nasze drożdże do tego cukru, żeby zaczęły nam pracować. Wlewamy zdecydowanym ruchem i delikatnie mieszamy. Teraz, jak widzicie, jest taka dość lejąca konsystencja tej naszej zawartości tutaj. Te drożdże tutaj się pięknie połączyły z tą masą jajeczną. Następną rzeczą, którą musimy zrobić, to przelać całkowicie ten nasz tutaj płyn do mąki, której to drożdże znajdą strukturę i one zaczną pięknie nam rosnąć. Bierzemy więc miskę z mąką. Przelewamy do niej dokładnie całość naszej mikstury drożdżowej. Dobrze mieszamy. Teraz będzie ta najtrudniejsza część. Tak naprawdę będziemy musieli teraz poczekać, żeby te drożdże tutaj zaczęły rosnąć. Musimy im dać około 1,5 godziny i to jest najtrudniejsze. Wyczekać z tym zapachem takim ładnym, drożdżowo-jajecznym. Nie wyrabiamy. Wystarczy, że zamieszamy łyżką. Jeżeli nasze ciasto mniej więcej wygląda tak, czyli jest dość zwarte, niewyrobione, jest tylko wymieszane, możemy tutaj wyczyścić łyżeczkę, używając kciuka i palca wskazującego. A następnie bierzemy ściereczkę, zakrywamy nasze pączuchy i dajemy w ciepłe miejsce na 1,5 godziny minimum. Pamiętajcie, że przepis na pączki może być przepisem nocnym, czyli gdzieś około godziny 12 możecie sobie zrobić tą część, a następnie iść spać i nad ranem gdzieś koło 7, 8 wstać i mieć już gotowe ciasto. Więc teraz poczekajmy te 1,5 godziny i zobaczycie rezultat wyrastania.
A few moments later.
No i minęło 1,5 godziny. Popatrzmy, co mamy w środku. Patrzcie, jak pięknie nasze ciasto wyrosło. Jest już całkiem pulchne, jest świetnie napowietrzone, jest gotowe do następnego etapu. Czyli odkładam sobie ściereczkę na bok, ponieważ będzie jeszcze potrzebna. Mam tutaj przygotowane masło, to jest 70 gramów masła stopionego wcześniej. Pamiętajcie, że jeżeli stopicie, to poczekajcie, aż lekko ostygnie, żeby później ono nie było takie gorące wlewane do środka, tylko żebyśmy mogli takie właśnie roztopione bardzo letnie sobie użyć tutaj do dalszego wyrabiania.
Oprócz tego mamy przygotowany spirytus, który jest dodawany albo spirytus, albo ocet do ciasta pączkowego, dlatego żeby zmniejszyć ilość wchłanianego później tłuszczu podczas procesu smażenia oraz żeby dodatkowo dodać takiego spulchnienia naszemu ciastu. I mam tutaj też przygotowany aromat waniliowy, żeby dodatkowo jeszcze nadać waniliowy smak. Teraz już niestety nie obędzie się bez ubrudzenia sobie rąk, więc wcześniej muszą być ręce bardzo dobrze umyte. Następnie bierzemy i sobie sprawdzamy, czy dobrze nam ciasto wyrosło. Pięknie pachnie, jest wyrośnięte. Teraz musimy dodać tylko pewnym ruchem masło, troszeczkę aromatu waniliowego i na końcu spirytus. A następnie wszystko musimy wyrobić tak, żeby nam odchodziło od palców i żeby było gotowe do następnego etapu wyrastania. Zajmie to trochę, ponieważ to jest bardzo dużo takich płynnych składników, więc nie denerwujmy się, że będziemy musieli stać i wyrabiać to około 10 minut. Pamiętajcie, że nie dodajemy tutaj mąki, nawet gdyby nam się na razie wydawało, że jest to za rzadka konsystencja, ponieważ to ciasto, które było wcześniej już wyrośnięte, ono tak naprawdę wpije te wszystkie składniki i będziemy mieć bardzo fajną konsystencję później naszych pączuchów. I dobrze, moi kochani, teraz doprowadziłem ciasto do takiego stanu, że ono ładnie odchodzi mi od palców. Później, po następnym procesie wyrastania, i tak będziemy musieli jeszcze je wyrobić, tym razem nie w misce, ale już na blacie. Jeżeli macie już takie ciasto, że już się nie przylepia do palców, wtedy możecie ładnie sobie tutaj rozprowadzić po naczyniu, w którym wyrabiacie, a następnie znowu przykryć ściereczką i zostawić na kolejne 30-40 minut wyrastania. Widzimy się po przerwie. I jesteśmy po następnych pół godzinie wyrastania. Zobaczcie, jakie to ciasto jest super. Jest takie elastyczne, odkształca się tutaj i jest idealne, napowietrzone. Ja czuję pod palcami, że tam jest dużo powietrza w środku. Nie utraciło za dużo wilgoci, w związku z tym będzie się świetnie nam pracowało z takim ciastem i jest ono idealne. Dodatkowo jakbyście mogli powąchać, to poczulibyście, że aromat jest niesamowity. Czuć tą wanilię, czuć trochę tego spirytusu i czuć te drożdże, które buzowały tutaj z tymi jajkami z cukrem. I tak wygląda nasze wyciągnięte ciasto. Ono powinno być plastyczne, ale takie sprężynujące. Dodatkowo powinno odchodzić od palców. Jak widzicie, odchodzi swobodnie od palców. I powinno być takie idealnie odchodzące od naszego blatu.
Jeżeli nie jest, to znaczy, że prawdopodobnie nie trzymaliście się stricte przepisu i trzeba dodać troszeczkę, troszeczkę mąki. Pamiętajcie, że mąka będzie sprawiała, że one nie będą tak dobrze wyrastały i najlepiej trzymajcie się tego, co Wam podałem w opisie. To jest bardzo dobre, aromatycznie, pięknie pachnące drożdżowe ciasto. Ja będę je teraz dzielił na porcje 60-gramowe. Jako że nie posiadam wagi w oczach, to skorzystam z mojej wagi kuchennej. Sobie pooddzielać tyle, ile potrzebujemy ciasta. Żeby ułatwić sobie pracę, możemy to ciasto sobie ukształtować w taki wałek, wtedy łatwiej nam będzie ciąć te części. Ja już mam ciasto podzielone. Oczywiście nie było to stricte mierzone do 60, jeżeli było 62 bądź 58, to jest w granicy błędu. Nie będzie to w ogóle zauważalne. Teraz słuchajcie, musimy uformować właściwego pączka. Żeby to zrobić, weźmy sobie troszeczkę mąki, podsypmy miejsce, gdzie będziemy kłaść nasze pączuchy. Musi być tej mąki trochę, ale nie za dużo, żeby ona później nie zostawała nam w tym naszym tłuszczu, na którym będziemy smażyć pączki. Następnie bierzemy jeden kawałek takiego ciasta. Ten kawałek nie przykleja nam się tutaj do naszego blatu. Bierzemy, robimy sobie z ręki taki jakby koszyczek, to znaczy tak podwijamy paluszki, żeby to ciasto podczas formowania tylko i wyłącznie obijało się o nasze palce. Jeżeli będziemy robić to w taki sposób, że będziemy mieć zachowaną odległość pomiędzy palcami a pomiędzy naszym ciastem, to ciasto nie będzie się podwijało i nie będzie robiło jakichś dodatkowych dziwnych wzorków. I tak kulam przez jakiś czas, po czym biorę pączka. I popatrzcie, mamy takiego idealnego, kulistego pączka. I tak właśnie ma być. Teraz odkładamy go na bok. Zaawansowania możemy wziąć dwa kawałki ciasta, a następnie kulać dwoma rękami. Będzie to na pewno szybsze, natomiast trzeba pamiętać, że zazwyczaj lepsze pączki będą wychodzić tam, gdzie mamy rękę pracującą. Ja natomiast uważam, że jeżeli mamy tylko 20 pączków do ukulania, możemy swobodnie robić to jedną ręką. I takie drobne triki i tipsy. Jeżeli robicie to niewprawnie, wtedy jeżeli będziecie za bardzo naciskać na ciasto, na dole, mimo że będziecie na górze mieć ładną kuleczkę, będzie tworzyło się coś takiego. Możecie sobie wtedy wziąć i delikatnie to skleić. Jeżeli zostawicie, to może być tak, że ten pączek będzie pękał w tym miejscu, gdzie zostawiliście te łączenia. Dlatego można je swobodnie tutaj wziąć i sobie tak ładnie sklepić. I wtedy mamy ładnego pączucha. Jest jeszcze jeden sposób, jak sobie radzić z ciastem. Niektórzy pączki robią tak, jak chińskie pierożki gyoza, znaczy, że biorą sobie taki kawałek ciasta, kulają, natomiast potem sobie zgniatają, biorą i delikatnie go formują w kuleczkę, zagniatając spód. I robią tak, powtarzając tą czynność do momentu, kiedy ten kształt nie będzie taki, jak pożądany. Jeżeli jest, to możemy tak sobie tutaj położyć tego pączka. Uff, udało się, mamy to. Słuchajcie, pięknie tutaj pączuchy leżą. Jak widzicie, mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Teraz musimy je ponownie odstawić do wyrośnięcia, ale nie w takiej formie, musimy je zmiażdżyć, więc możemy to zrobić za pośrednictwem naszej dłoni. Rozpłaszczamy. Dzięki temu one nabiorą odpowiedniego kształtu. Wystarczy przygnieść dość mocno. Pamiętajcie, że to, że przygnieciemy, to one i tak wrócą do poprzedniego kształtu. One będą teraz rosły. Dajmy im kolejne 30 minut na wyrośnięcie. Ale pamiętajcie, one nie mogą utracić za dużo wilgoci, dlatego musimy je trzymać pod przykryciem, tak żeby one tylko wyrosły, a nie żeby nam wyschły. Znaczy, możemy użyć ściereczek, możemy użyć ręczniczków, dlatego ja, widzicie, tutaj sobie ładnie je okrywam, zostawiam w tym miejscu, ponieważ jest tutaj w miarę ciepło, jeszcze ładnie świeci słońce za oknem, więc dodatkowo nagrzewa nam tutaj tą powierzchnię. I teraz 30 minut dajmy na wyrośnięcie naszym pączuchom. I teraz zdradzę Wam tajemnicę, dlaczego nasze pączki wychodzą takie dobre. Pierwsza tajemnica to ciasto, ale drugie to ten przyrząd. Idealną temperaturą do smażenia pączków będzie 175 stopni, plus minus 5 stopni. I to urządzenie jest świetne do sprawdzania, jaką mamy temperaturę naszego oleju. Jeżeli tak zrobimy i będziemy smażyć pączki nie pod przykryciem 3 minuty z jednej i 3 minuty z drugiej strony, będziemy mieć idealne pączki, przede wszystkim wysmażone w środku. Pamiętajcie również, że to zależy od Was, jakiego tłuszczu użyjecie. Ja używam zazwyczaj mieszanki smalcu i oleju. Tak jak widzicie, mam tutaj 3 kostki smalcu i litr oleju. Żeby zrobić pączki bezproblemowo, potrzebujemy równowartości około 2 litrów oleju w naszym naczyniu, tak żeby pączki po włożeniu pływały i żebyśmy swobodnie nimi mogli manipulować. Teraz, mimo że moje pączki tutaj jeszcze będą wyrastały około 10 minut, zacznę już rozgrzewać olej, ponieważ dojście do temperatury 175 stopni nie jest szybkie, Na początku też będę rozgrzewał nasz tłuszcz pod przykryciem, tak żeby jak najmniej tej temperatury uciekało z góry. Później natomiast podczas smażenia musimy pamiętać, że jeżeli wrzucimy pączki, to one ochładzają nam tłuszcz i będziemy musieli podkręcać temperaturę palnika wyższą bądź niższą w zależności od tego, co to magiczne urządzenie nam będzie pokazywało. Dodatkowo wcześniej sobie przygotujcie ziemniaka. Ziemniak będzie zapobiegał temu, żeby nasz tłuszcz się spalił i będziemy go używać tutaj w momencie, kiedy będziemy smażyć nasze pączuchy. Pamiętajcie również, że później taki ziemniak jest przepyszny, w związku z tym potrzebujemy jeszcze jakiegoś łasucha, który będzie konsumował na bieżąco nasze fryty zrobione w tym oleju. I wróciliśmy, słuchajcie. Nasz tłuszcz ma już dobrą temperaturę, dlatego musimy to robić dość sprawnie teraz. Ja tutaj, żeby dostać się troszeczkę bardziej do tego miejsca, w którym będziemy smażyć, usunąłem pączki z blatu i przysunąłem trochę kamerę. Pączki pięknie wyrosły podczas tych kilkunastu minut i są gotowe do smażenia. Pamiętajcie, żeby przygotować sobie stoper, ponieważ będziemy smażyć je 3 minuty z jednej i 3 minuty z drugiej strony. Pierwszą rzeczą, jaką robimy, to włóżmy sobie kawałek ziemniaka, który będzie zapobiegał paleniu się tłuszczu. Tutaj mamy już około 175 stopni, więc możemy zacząć pieczenie. Więc bierzemy pierwszego pączka i pamiętajmy, że będziemy go do góry nogami kłaść na tłuszczu. Włożyłem 4, włączyłem stoper i teraz czekamy 3 minutki. Podczas pieczenia na początku możemy stwierdzić, że nasz tłuszcz jest troszeczkę zbyt letni bądź nawet zimny, ale to nieprawda. On jest bardzo dobry i mimo że my tego nie widzimy, to one się smażą. Dodatkowo widzę, że one się puszą i idą do góry. Na tym przykładzie możecie zobaczyć, że tutaj już wypłynął ponad stan i widzimy tą obwódkę brązową, że jest nad linią tłuszczu. I tak właśnie ma być. Pamiętajcie, że trzeba kontrolować tą temperaturę, żeby ona za bardzo nie podskoczyła albo za bardzo się nie obniżyła. Może to zrobić w przeciągu parunastu sekund. Gdy czas minie, zresetujmy sobie nasz stoper, a następnie przewróćmy nasze pączki. I czas start, kolejne 3 minuty.
Popatrzcie sobie tutaj, jak widać tą obwódkę. Ona znajduje się nad linią tłuszczu. Dzięki temu będziemy mieć pewność, że te nasze krakowskie pączki będą typowo krakowskie, czyli będą posiadały tą jasną obwódkę naokoło pączka. Właśnie taki był nasz cel. Zostało jeszcze 30 sekund do odcedzenia i słuchajcie, ja używam takiego cedzaczka. On jest bardzo fajny, ponieważ mogę złapać całego pączka. Nie muszę martwić się, że się poparzę. Jeżeli nie macie takiego cedzaczka, to są one dostępne prawie w każdym sklepie gospodarczym za niewielkie pieniądze. Polecam serdecznie. Patrzymy, czy na pewno są pączki takie, jakbyśmy chcieli, żeby były. Jak widzicie, są przepiękne. I teraz wyławiamy je do ostygnięcia. I to są nasze pączuchy. Słuchajcie, ja teraz pozwolę sobie zrobić timelapsik, na którym będę teraz smażył pączki do końca i później się widzimy w momencie, czy kiedy trzeba będzie je nadziać konfiturą. Pokażemy Wam, jak to zrobić. Do zobaczenia. No i słuchajcie, jesteśmy na końcu. Udało się, udało, udało, udało. Powstała ta legendarna obwódka. I ja wiem, że w internetach możecie znaleźć jakieś informacje, że żeby wyszła obwódka, musicie pod przykryciem smażyć, albo że musicie jakoś specjalnie przygotować ciasto. Nieprawda. Wystarczy trzymać się tych standardowych składników, które ja tam wynotowałem. Jeżeli ciasto wyjdzie troszeczkę za luźne, dosypać odrobiny mąki. Wtedy, jeżeli damy im wyrosnąć i będziemy smażyć na 175 stopniach, wyjdą nam takie wyborne pączki. A że udały się pączki, jednego poświęciłem. I popatrzcie, jest idealny, jest wysmażony tak, jak powinien być. Ja smażę bez wnętrza, to znaczy bez marmolady w środku, bo jest taka technika, że wykrawa się dwa osobne krążki ciasta, na jeden nakłada się konfiturę, zamyka i smaży. Natomiast ja, żeby mieć pewność, że one będą na tyle lekkie, żeby wypłynęły i żeby powstała nam ta piękna obwódka, to ja smażę bez nadzienia w środku. I wtedy mam pewność, że wyjdą takie, jak chcę. I teraz tak, będziemy je nadziewać. Nadziewamy tuż po usmażeniu, żeby jeszcze były ciepłe, nie żeby nam się schłodziły, bo jeżeli nam się schłodzą, to ciasto nie będzie na tyle sprężyste, żeby przyjąć marmoladę czy inne wypełnienie. Dlatego słuchajcie, robimy tak, że będziemy wbijać mniej więcej na długość tego tutaj kikucika, a następnie będziemy wtłaczać naszą marmoladę, licząc w głowie do 3, żeby pączek był właściwie wypełniony marmoladą. Odłożę sobie tego uciętego i pokażę Wam na tych, które mam tutaj. Żeby to zrobić, należy przygotować sobie pączka, następnie wbić naszą szprycę w pączka i powoli, aczkolwiek stanowczo, wtłaczać marmoladę.
Jest wtłoczona i żeby nam nie wypłynęło, musimy postawić go najlepiej w pozycji takiej. Wtedy jesteśmy pewni, że ta marmolada spokojnie sobie tam wygospodaruje miejsce i będzie się trzymała później, jak będziemy chcieli na przykład lukrować. Także ja przechodzę teraz do nadziewania moich pączków i widzimy się za chwilę. I są, patrzcie, przepyszne pączki. Jak Wam obiecałem, będą one z obwódką. Tu mamy olukrowane pączki, tutaj mamy oprószone cukrem pudrem. Napiszcie mi w komentarzu, czy jesteście team lukier, czy team cukier puder. Ja bardzo lubię z cukrem pudrem, ale te z lukrem są przepyszne, ponieważ jest to lukier cytrynowy. W jednym z kolejnych filmików Konrad pokaże Wam, jak zrobić taki lukier, jak później go nałożyć na pączka, a na końcu jakich dodatków dodać, żeby one wyglądały przepięknie. Wyglądajcie następnego filmiku, a ode mnie to wszystko. Na razie, cześć!